Joanna Król-Osińska, Polityczna ruletka, Łuków24.info. Co z brakującym chodnikiem na ulicy Żelechowskiej?
Robimy.
Robimy.
Robimy, to jest brakujący część ciągu pieszo-rowerowego, dokładnie 791 metrów. Tyle potrzeba tam wykonać. Mamy projekt przygotowany tutaj przez miasto Łuków. Jest to inwestycja samorządu województwa, na którą dostaliśmy dofinansowanie z bezpieczeństwa ruchu drogowego. 65%, 35% nam zostało do pokrycia to przez województwo i miasto. Miasto 17,5%, województwo 17,5%. Radni miejscy już zabezpieczyli pieniądze w budżecie. Uchwała została podjęta w końcówce stycznia. Województwo również. Ogłaszamy przetarg, myślę, że do końca marca.
Panie Ryszardzie, co z chodnikiem na Łapiguzie, który jest długo wyczekiwany, oczekiwany?
Tak, to jest bardzo długo oczekiwana inwestycja przez mieszkańców. Ja przypomnę, że w 2022 roku zrobiłem takie rozeznanie, jak pomóc Generalnej Dyrekcji to zadanie wykonać. I oni powiedzieli tak, jakby się samorządy w to włączyły, to my też podejmiemy rękawice. I rzeczywiście wtedy przygotowaliśmy takie porozumienie miasta Łuków, gminy Łuków i powiatu łukowskiego, gdzie podpisali się włodarze tych trzech samorządów. I takie porozumienie zostało zawiezione przeze mnie do Generalnej Dyrekcji. Po czym w 2023 roku już były zabezpieczone pieniądze na projekt, gdzie początkowo oni potrzebowali jakby partycypacji samorządów, a później już okazało się, że pieniążki się znalazły. I chcę powiedzieć, że w końcówce sierpnia, bodajże 28 sierpnia 2023 roku zostało w mojej obecności podpisana umowa na wykonanie projektu. I to jest ciąg pieszo-rowerowy. Początkowo miał być to chodnik od torów do ulicy Strzelniczej, a później od Strzelniczej już do granic miasta ciąg pieszo-rowerowy, bo Generalna Dyrekcja ma tam więcej miejsca, ale po ostatnich rozmowach, po ostatnich zmianach okazuje się, że można zrobić ciąg pieszo-rowerowy. Przypomnę, że to jest droga dla rowerów, gdzie mogą się poruszać i piesi, i rowerzyści, od samego przyjazdu kolejowego. Przy ulicy 3-metrowy, bo taki musi być, zgodnie z przepisami, aż do chodnika tutaj w miejscowości Sięciaszka. Kibicuję, 13 miesięcy było na wykonanie tego projektu, więc to będzie pewnie wrzesień, ale z tego co wiem, wykonawca będzie miał troszkę wydłużony termin ze względu na zmianę zakresu, ponieważ początkowo miał chodnik, a teraz ma zaprojektować ciąg pieszo-rowerowy na tym pierwszym odcinku do Strzelniczej.